Kazimierz Śliwa, Marysi. Duża kobieta jest jak piec kaflowy w zimowy wieczór. Z oddali wyniosła i chłodna, przytulna i pełna ciepła z bliska. Duża kobieta jest jak nieprzeczytana księga pełna tajemnic i niespodziewanych odkryć. Jak parasol w deszczowy dzień, jak spokojna przystań dla zbłąkanego żeglarza. Silna w swojej wielkości, wyrozumiała dla mojej małości. Jakże niedorzecznie brzmi twoje pytanie. Po co ci taka wielka baba? Polskie wesele. Fragment. Kwaśne porzeczki moralności jeszcze nie dojrzały. Cały rok w konfiturach będą wzięcie miały. Jesienna miłość. Zjawiłaś się jak powiew ciepłego wiatru, jak niespodziewana tęcza na pochmurnym niebie. Jesienna dziewczyna. Barwny kwiat w smukłym wazonie. Muza moich lat popołudniowych. Tuląc się do siebie, wymykamy się czasowi, tym skuteczniej, im mocniej siebie pragniemy. Nic się zdarzyć nie musiało, lecz się dokonało.
Jubileusz. W przeszłości dostawałam całe naręcza miłości. Bukiety, kosze reprezentacyjne, polne miłości i miłości domowe, te z korzeniami w doniczkach. Teraz jest zima. Sypie śnieg. Szal. Maria Żmuda. Od zawsze, od kiedy pamiętam, robiłam na drutach długi szal egzystencji. Miejscami kolorowy, ze śladami śmiechu i szczęścia, miejscami szarobury. Ściegi też różnorodne, jednostajne, przechodzące w subtelny ścieg artystyczny lub szarpany. Zdarzały się dziury od gniewu i plamy od płaczu. Od czasu twojego odejścia szal pruje się sam. Czasem zrywa się nić, bo szarpie niecierpliwie, pomagając losowi. Kurczy się, niknie w oczach, blaknie i filcuje się. Czy fotografia dla potomnych coś by zmieniła? Nie wszyscy marzą o wiecznej sławie. Nie mogę zarzucić szala na twojej szyi, więc niech się wypruje do prostej włóczki. A wówczas dołączę do ciebie w ciszy.